Szczęść Boże i dzień dobry. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję ojcu Kazimierzowi za, za te piękne słowa, za to wprowadzenie. Ale przede wszystkim chciałem wszystkim Wam bardzo serdecznie podziękować za wsparcie, bo to było rzeczywiście trudne zadanie. Lekarze stwierdzili, że jestem zdrowy. Chociaż powiedzieli, że może koń by tego nie wytrzymał. I muszę powiedzieć, a mówię to najzupełniej poważnie w tym momencie, bo yy, wiem, że bardzo wielu ludzi modliło się i za tą kampanię, i za mnie. I ogromnie za to dziękuję, bo nie byłoby tego bez wsparcia. Po prostu wykonanie czasem dziewięciu wystąpień dziennie, każde po pół godziny, w różnych miastach kolejnych, które odwiedzałem, było po prostu wysiłkiem nadludzkim momentami. Nie ukrywam tego, a ja w czasie tej kampanii byłem tylko raz chory, tylko